No jak po... Nie wiem w sumie.
Nie ma właśnie. Czekaj, zaraz sprawdzę. To się nie chcę wiedzieć. U mnie SpongeBob ma zaklęty ogień jedynka, a ja mam dwójkę. Zaklęty ogień.
Ale ty wiesz, że te miecze można połączyć w kowadle? Czy kowadło nie działa?
Aha.
Czekaj, sprawdzę.
Nie, no i nie ma ognia.
Nie, nie może kowadło. Ej, to ja nie wiem w sumie.
Ty, to ja mam jakiś OP mieczyk. Może go schowam, bo on może być drogi. Jak ma dwójkę. To wtedy jest chyba rzadki miecz. Za 1500. To aż są takie miecze. Sobie refy kupić, bo nie mam. Fajerwerki. I cool. Zawsze jest tak, jak ty masz live'a, to ja nie mam. Zawsze jest tak, jak ty masz live'a, to ja nie mam.
Halo, witam was.
Rynek.
Nie no, wszystko mam git na streamie, ale kurde jakoś, nie zacina mi też Minecrafta jakoś.
O.
Tylko to jakoś muszę jakoś poprawić, ja nie wiem jak.
No to bitrate.
Czekaj, ustawienia, wyjścia. I dwa koła sobie dam, zobaczymy, ile będzie dwa koła.
Ale tak, Dripul na początku edycji robił sobie seta, a w następnego dnia już miał siódemkę XD. Dripul, przyznaj się, coś ci dał.
No bo... Nie, po prostu ja z rynku zacząłem skupywać wszystko.
A, myślałem, nie, było niemożliwe, bo się,
Ale weź wycisz live'a, ale ty musisz mieć live'a ten, ty musisz swojego live'a słyszeć.
Zaraz, zaraz.
no ta,
No to weź go wycisz, nie wiem.
właśnie nie wiem jak
Ale ty masz live'a odpalonego na jakiejś przeglądarce?
wyciść. Nie, na telefonie, na laptopie znaczy się, sorry.
To wycisz po prostu tego live'a i tyle.
Ty, no nie ma live'a. Nie ma. Aha, ja na... Dobra, ja tutaj na tym odpalony. I gdzie tu wyciszyć? Wyciszyć, wyciszyć.
Nie, dwa koła to już trochę zacina.
Ej, ile może klan mieć ten... A nie, 5 może mieć. Ej, to kurde powiem wam, że zamiast Magda, ten klan mógłby się nazywać Stream. Po prostu Stream.
Ej!
No.
A nie, no kurde, nie da się zmienić nazwy.
Nie no, żartuję. Ale skąd w ogóle <laughs> pomysł na Magdę?
<laughs> To nie pytaj się mnie, tylko...
Nie wiem. Albo cash, cash, cash.
Nie pytaj się mnie, tylko Julka Blik.
A, no dobra. Nie no, bo jak ten potworek patrzył topkę klanów, to on tam czytał, czytał i tak mówi: o, Magda. Coś tam powiedział.
To Magda.
Nie, my nie będziemy mieć topki klanu, bo <laughs> mamy dużo ludzi, a chyba tam czterech typa, czy tam, nie wiem, dużo typa ma po 1000 rankingu.
Dobra.
Ja w ogóle jak ginę, to w ogóle nie dostałem tam ujemnych punktów.
Aha.
A dzisiaj może 1400 wpadnie, ale muszę, nie wiem, muszę iść na cecha tam, gdzie nie ma Pioterka, bo on, wydaje mi się, że on ma na mnie fokusa jakiegoś czy coś. Ja sobie wczoraj biję jakiś, nie wiem, jakąś żabkę, a tutaj mnie od tyłu kobłębę stawia.
Dobra, ja wierzę, że któryś Lucky Block w końcu odda. Ja wierzę, że któryś Lucky Block w końcu odda. Kupuję kolejnego Lucky Blocka. Jak on nie odda, to...
Rozumiesz, że ja w jeden dzień dropłem 5 lucky bloków, a potem już w ogóle już nie mogłem żadnego dropnąć, nie wiem dlaczego.
No ja 400 kabloków wykopałem, nie, nawet teraz 500 kabloków wykopałem i dropłem tylko jednego.
Powinni według mnie jakieś szanse zwiększyć na te lucky bloki. Dosłownie obok mnie jakiś chłop sobie kopuje i normalnie ten, i się cieszy, jak nie wiem. Jeszcze dropi se shurikena tako.
Dobra, otwieram. Ja pitole, zesram się w... Kurwa na rzadko.
Nic nie rzadko.
Nie, to ja tak pecha, takiego pecha nie miałem.
Zgadnij, co dropłem.
No rzadkie.
<laughs> Ja dzisiaj mam tragedię.
Takiego pecha akurat nie miałem. Ja wczoraj pecha miałem, dzisiaj może będę miał szczęście. Wczoraj zdechłem, wczoraj straciłem kill off.
No.
Ja i tak się nie poddaję, więc no. Dzisiaj liczę na to, że jakieś szczęście będę miał i na przykład, kurde, teraz Lucky Block pyk, Shuriken pyk i siłka pyk. No i normalnie jestem już ułożony.
Nie, to ja chyba wyczerpałem sobie już takie szczęście.
Bo w sumie... Znaczy no ja też, bo ja 5 Lucky Blocków dropłem ten w jeden <laughs> dzień, to ja się dziwię. Ja teraz nie będę się dziwić, jakbym nie dropł nic.
Chociaż nie, będę się dziwić, bo kuźwa już chyba nie, trzeci dzień i nic nie mogę dropnąć.